Pierwszy Kongres Humanistów Polskich jest wydarzeniem bezprecedensowym. Po raz pierwszy spotykać się będziemy w bardzo szerokim gronie naukowców reprezentujących różne dyscypliny naukowe, humanistyczne. Będą to zarówno literaturoznawcy, językoznawcy, historycy, socjologowie, kulturoznawcy i wielu, wielu innych. Będą to najwybitniejsi przedstawiciele danych dyscyplin, ale poza tym bardzo liczymy na obecność młodych badaczy. Zależy nam bowiem na postawieniu jakby dwóch zasadniczych pytań. Po pierwsze, czym ma być humanistyka w XXI wieku? Po drugie, jakie sobie stawia cele? Więc nie będzie to jedynie spotkanie dotyczące bilansów i podsumowań, choć również, ale przede wszystkim będzie próbą otwarcia nowych perspektyw. Wydaje nam się, że refleksja interdyscyplinarna, nie zamykająca się w wąskich granicach danej dyscypliny, jest dzisiaj szczególnie istotna. Dlaczego? Dlatego, że humanistyka to nie jest pewna profesja, to jest raczej pewna postawa egzystencjalna, postawa wobec świata, zarówno indywidualna, jak i dotycząca całej zbiorowości. Jak słusznie powiedział niegdyś Marcin Król, jeśli nie jesteśmy humanistami, jesteśmy wyjątkowo podatni na manipulacje. A zatem demokracja potrzebuje humanistów. Zapraszamy do Łodzi.